Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat.
Wracam dzisiaj do kolejnego tekstu związanego, moi drodzy, na temat intronizacji. Tylko tak przelecę grunt po troszku przez tekst, jaki Matka Boża nam dała dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, w Dzień Matki Bożej Częstochowskiej. Dziecko, zapisz moje słowa przestrogi dla Twojego narodu. Narodzie, narodzie, ślesz swe błogosławieństwa dla obcych narodów, które swoim postępowaniem wzniecają gniew Boży. Tu nie chodzi w wymiarze błogosławieństwa e, Bożego, tylko pokłonów polskich, umizgi, przyklepywaniu, popieraniu tego, co oni oferują. Oddal się od tych, którzy niszczą Twoją ziemię. Jak ktoś z Was ma więcej wiadomości na temat nowych banknotów, a ma dobre lupy, proszę mi przywieźć to, podam bolesny komunikat, tylko to muszę sprawdzić. Jak ktoś ma więcej wiadomości, bo każdy banknot ma swoje znaki ukrywane, żebyście wiedzieli, które mówi o tym, kto tu rządzi i czyje to jest. Każdy dokument, a wy sobie nie zdajecie sprawy, w jaki sposób oni pokazują dominację nad nami. Oddal się, Polsko, od tych, co niszczą Twoją ziemię. Na jaką chorobę zapadli nasi przywódcy duchowi, przywódcy świeccy, że nie widzą tego dramatu grabienia Polski w wymiarze duchowym i w wymiarze materialnym. Matka Boża mówi konkretnie: nie przebywaj z tymi, którzy pożerają ci dzieci. To jest coś nieprawdopodobnego. Do czegośmy doprowadzili, pozwalając swoje dzieci, to nie chodzi o małe dzieci, chodzi o duszę Polaka, Nie przebywaj z tymi, którzy pożerają ci dzieci. Posłuchajcie mnie wszyscy, jestem waszą matką i z wielkim smutkiem patrzę na wasze czyny. Naśladuj, naśladujecie we wszystkich, we wszystkim tych, którzy ściągają na was gniew Boży, którzy w swoich uczynkach obrażają Go, zasmucają mnie śmiertelnie. Czy nie wiecie, że synowie narodów, którym hołdujecie, usuwają moje wizerunki i wyrzucają mnie na bruk? Nie wiecie tego? Jakże Francja, Niemcy, Holandia mogą być partnerem ducha dla naszego narodu, kiedy obrazy Matki Bożej leżą na ulicach, krzyże leżą na, na ulicach, na flomarkach pełno tego jest. Matkę, która przez tyle wieków świadczyła dobrodziejstwa. Dziś stajecie przed moim obrazem. Przechodzę dalej w tekście. Dokładnie kiedyś będę to interpretował. Dziś mówicie ze swoich ambon, królowo i matko. Ale czy chcecie choć jedno, czy chce choć jedno z was uczcić mnie dzisiaj, pełniąc moją wolę? Czy nie wiecie, co odpowiadam na wasze modlitwy? Mówię, uczyńcie to, co poleci wam mój syn. Chcę pomóc. Tak, widzę wasze nie, waszą niedolę, widzę wasze uciśnienie. Tak, jak tracicie wiarę, jak upadacie, jak jesteście wykorzystywani, poniżeni. Chcę wam pomóc. Mówię więc o waszym nieszczęściu mojemu synowi i proszę was, uczyńcie to, co wam powie. Tu już ubiegam tę myśl, bo Matka Boża za chwilę to powie. Pan Jezus powiedział, że chce intronizacji, która dzieci nic nie kosztuje. W wymiarze zewnętrznym ma być czystym aktem zewnętrznym. Te boją się intronizacji parafii, obrazów, to jest coś króla, coś nieprawdopodobnego, nie mówiąc o naszym rycerstwie. Doszliśmy do absurdu. Ktoś chce się odmienić, tu sobie Bóg wyciąga rękę, ten mówimy nie, takiego wała, gest Kozakiewicza. To się oficjalnie mówi zambon, takiego wała. My tu jesteśmy. Teraz my. Syn mój przemówił, ale niewielu posłyszało jego mowę. Dlaczego wszyscy słudzy nie posłyszeli te słowa? Ponieważ ci, którzy winni są obdarzyć obfitością wina weselników, pozostają nieugięci swej pysze i gardzą cudem, który przepowiedział im mój syn.
Intronizacja to będzie cud dla narodu w łasce, wywyższeniu, uwolnieniu. Cud dla poszczególnych narodów, miast, instytucji. Gardzą cudem. Dranie zobaczyli, że Pan Jezus <clears throat> z wody zrobi wino, więc nie będą tego promować. Wiedzą, że to zrobi. Będą więc zazdrośni i tak jak mówiłem wam wczoraj o tym nawróconym Żydzie, że przyjąłby chrzest, ale miał problem. Wszystko z Kany przyjął. Tylko nie wierzy, że ta wino, to wino pachnie wodą, nie pachniało wodą. No i, i, i wszystko legło. Ponieważ ci, którzy winni są obdarzyć obfitością wina weselników, pozostają nieugięci w swej pysze i gardzą cudem, który przepowiedział im Jezus. Przecież u Rozalii Ceglakównej Bóg powiedział, co Polska otrzyma. Rozumiecie? Jakie są oferty? Słyszeliście ostatnią modlitwę Polki, tutaj była. Aby spadł kurs franka szwajcarskiego. siedemset tysięcy polskich rodzin, siedemset tysięcy kredytów, bo tak nakazywali nasi bankowcy, zachęcali. Kurs franka nie będzie zmienny, złoty dziewięćdziesiąt na trzy coś. Czy będziecie do końca życia na nich robili? Rozumiecie dramat chwytu? Wy nie nadążycie odsetek spłacać. A, a gdzie dług? A Bóg mówi o cudzie, to w toście uwierzyli. A w intronizację nie uwierzycie. Czy nie chcecie pić wina, który daje wam mój syn? To jest to, to wołanie Boga do duchowych synów Kościoła. Skoro sami nie chcecie go pić, pozwólcie mu uczynić cuda dla tych najmniejszych. Może kiedy by przyszła bieda, w pałacach było zimno, tysiąc złotych miesięcznego dochodu, najprawdopodobniej inaczej by gonili koło wieczek. Ale temperatura wysoka, portfele pełne. Nie widzi się najmniejszych. Z tej perspektywy ani wy świeccy, ani ci, którzy mają dużo, nie widzi się najmniejszych. Jednorazowa akcja tak, jednorazowa akcja tak. <clears throat> Więc to jest ten dramat. Skoro sami nie chcecie pić go, pozwólcie mu uczynić cud dla tych najmniejszych. Uczynić Jezusowi cud dla tych, którzy wierzą w Jego jako króla. Nie chcą dać tak słodkiego wina narodowi. Coś nieprawdopodobnego. Oni są spragnieni. Oni go pragną. Oni wierzą, że wino, które On daje, jest wyborne.
Dzieci, mówię po tym, kiedy zacząłem wykonywać rozkaz Boga i jedno już kompendium całe przeczytałem na kolanach. Ze trzy miesiące zajęło mi. Czytam następne. Zaraziłem już niektórych. Dzieci jest ich. Wiecie, jak Bóg karmi? Wiecie, jakie to jest wino? Dlatego Matka Boża mówi z wielkim dramatem dla tych wszystkich, którzy nie chcą intronizacji. Pragnę zapłakać dziś nad zatwardziałością waszych serc. Wiecie, dlaczego dzisiaj mam w białym kolorze? Zrobiłem szarlatnię, żeby kij wsadzić w polskie mrowisko, bo przez wieki zawsze była szarlatnia w Polsce. Kilkanaście, dziesięć, ponad dziesięć lat temu wycofali je. W niedzielę nie mam szarlatni. Mówią, że przepisy. To nasi co? Nasi? To tamte przepisy były kiepskie? Więc zawsze w pierwszą niedzielę Adwentu pierwsza moja msza będzie w kolorze białym. Za tydzień mi się taki fioletowym, nie? Żeby, żeby przeciwnik wiedział, że co to mi jest odpowiadać. Jakby była druga msza dzisiaj. U nas to byłoby w kolorze fioletowym. Ale pierwsza? Ku czci Matki Bożej. Czego się mam bać? Ich przepisów, które wszystkie złamali z tradycji świętej Kościoła i teraz każą wierzyć swoje? Jaką macie podstawę prawną za pięć lat? Kto mi o tym powie, że nie zmienicie? Jeżeli się nie, ustano- nie u, u, uszanowali tradycji Ojca, tradycji Kościoła, to kiedy wy uszanujecie swoje zdanie? Też go zmienicie. Pragnę zapłakać dziś nad zatwardziałością waszych serc. Mój Syn czyni cuda dla tych, którzy uczynią wszystko, co im poleci. Przecież w naszych orędziach Pan Jezus tylko mówi: ufajcie. Módlcie się i bądźcie posłuszni moim drogom. Bóg uczyni dla was cuda. Już czyni. Widzi, co się dzieje z wami, co się dzieje z waszą e, duchowością, co się dzieje z waszą aktywnością w świecie. Ona jest całkowicie już powierzona Bogu. Nie ma żadnego uszczerbku, jeśli idzie w ilości pracy czy zaangażowaniu. A to wszystko ma inny wymiar. Jednak wasze imiona, imiona książąt i władców popadną w niesławę. Nie uratuje wasz, wasze mienie, wasz honor, wasze zaszczyty, a cały naród ujrzy, żeście go zdradzili.
Nie przestrzegając przed grożącym niebezpieczeństwem. Jeśli na zachód wyjeżdżasz i myślisz o rozwodzie, wracaj do Polski, wracaj do żony, wracaj do męża, bo już cię oszukano, już cię zdradzono. Dlatego do przywódców świeckich, duchowych Matka Boża mówi dramatyczne słowa tych, co nie chcą intronizacji. Jednak wasze imiona, imiona książąt i władców popadną w niesławę. Nie uratuje się wasze mienie, wasz honor, wasze zaszczyty, a cały naród ujrzy, żeście go zdradzili. Nie przestrzegając przed grożącym niebezpieczeństwem, nie zakazując ich pogańskich zwyczajów, w naszych ga- ga- katolickich gazetach pojawiają się, moi drodzy, artykuły pochwalające Halloween. Nieprawdopodobne, kapujecie? Czyli tych gazet nie kupować, bo one nas zrujnują. Znajdę jakiegoś duszpasterza, który widzi w tym świętych. Żeby tu tak do mnie przyjechał, a tą dynią pana Władka, jakbym go czepnął z góry, żeby nabił na czerep i mu z głowy nie zeszła. Wyciąłbym mu tylko miejsce na oczy, by mógł chodzić przez cały rok i na oddychanie. To on w dyni z oczyma widzi zbawienie dla świata. I nie przestrzega ludzi przed pogańskimi zwyczajami. I nie zmusza ludzi do posłuszeństwa Bogu. No i teraz rozumiecie ten absurd polski. Wymaganie posłuszeństwa człowiekowi, a gdzie Bóg? W takim razie co robicie z naszym sumieniem? Pasterze i arcypasterze, mówi Matka Boża, wam powierzono pasienie tego narodu, który sobie wybrałem. Władców duchowych Bóg będzie wielokrotnie mocniej oceniał niż świeckich, bo ci są na kadencję, a ci na wieczność, na całe życie. Te dusze, które są powierzone waszej opiece, są tak liczne, że potępienie tak wielu spośród nich pogrąży was w wiecznej ciemności. Jestem ciekaw, kiedy się rozpoczną procesy kanonizacyjne burzycieli Kościoła. Lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych.
Myślicie, że w ten sposób zakamuflujecie prawdę? Jestem ciekaw, kiedy Kościół katolicki Lutra wyniesie na ołtarze. Bo takie są już trendy w Niemczech. Pasterze i arcypasterze, wam powierzono pasienie tego narodu, który sobie wybrałem. Te dusze, które są powierzone waszej opiece, są tak liczne, że potępienie tak wielu spośród nich pogrąży was w wiecznej ciemności. Tak jak żona nie dostanie się do nieba bez męża i mąż bez żony, tak arcypasterz i pasterz nie dostanie się do nieba bez swoich owieczek. Matka Boża mówi bardzo konkretnie, pogrąży was to wszystko w wiecznej ciemności. Coście chcieli? Mieć tam też tak lajtowo jak tu na ziemi? Nie słuchając Boga? Przyjmijcie prawdę, o którym mówię, ponieważ grozi wam śmiertelne niebezpieczeństwo. Syn mój polecił wam, abyście uczynili go królem nad wami. Król wieków, król ziemi i król nieba posiada władzę ponad wszelką mocą i posiada serce zdolne do okazania miłosierdzia nawet tym, którzy sprzedają własną matkę. To jest bardzo mocne słowo do rzeczywistości polskiej, bo to orędzie jest skierowane do narodu polskiego. Pasterze dobrze wiedzą, o których chodzi, którzy sprzedają Matkę Bożą. Mikołaj kochany był zdziwiony, czemu rano nie ma koloru fioletowego. Misiu dziesięć lat temu był jeszcze biały na pierwszej mszy. Jesteś za młodziutki. Jednak człowiek ma odwagę, by im pokazać, że można klepnąć w Rzymie za twierdzenie, że pierwsza msza święta na Adwent roratnia o Matce Bożej. Skoro klepnęli tytuł prymasa, inne rzeczy klepią i mówią, tego się nie da? Coś jest nie tak w myśleniu. Niedawno prowadzili święto Chrystusa Kapłana, żertwy, sługi i żertwy ofiarnej. Słyszeliście w Polsce o takim jakimś kulcie? Żeby, żeby pokazać, coś robią, żeby zablokować po części intronizację, więc szybko to święto wymyśleli. Zebrali się w Zakopanem, wysłali pismo i Rzym klepną. Klepną? Nie ma żadnej podstawy, nie ma żadnej pobożności w tej materii, żadnej świadomości. Macie w kalendarzu święto, macie. Dzieci, przejrzyjcie, jaki to jest spryt. A tu naród woła o, o Chrystusa Króla, Króla Polski, oni mówią, że nikt nie woła.
Potrafili bezczelnie kłamać Jana Pawła drugiego, że wolą narodu polskiego jest, żeby przystępować do Komunii Świętej na stojąco, bo tak chcą Polacy. Kto tak chciał? Ja nie chciałem. Kto nie chciał, rękę do góry podnieść. Nikt tego nie chciał. Jakim prawem biskup Pieronek i inni mogą pisać w naszym imieniu, że my nie chcemy czcić Pana Jezusa? Kto im dał taką władzę? Bo zapomnieli o Bogu. Król wieków, Król ziemi i Król nieba posiada władzę ponad wszelką mocą i posiada serce zdolne do okazania miłosierdzia nawet tym, którzy sprzedają własną matkę, przyjmując więc waszą skruchę i błaganie. My nie odrzucamy żadnego arcypasterza i pasterza, tylko żądamy od nich skruchy, przeproszenia Boga, przeproszenia narodów, że nas prowadzono w ślepe uliczki. Przyjmując więc waszą skruchę i błaganie, uczyni was szczęśliwym i wolnym narodem. Bo intronizacja to będzie skrucha narodu polskiego. Bo musimy na kolana paść, kiedy będzie akt intronizacyjny. Bo my twoi słudzy, nie Panie, Ty nie sługa, Ty król, Ty Pan nieba. Czy to będzie błoto na polu częstochowskim, na błoniach częstochowskich, czy będzie śnieg, mróz, pamiętajcie, na, jeśli bym nie żył, na kolana. Ten gest ma być gestem skruchy narodu i błagania. Przypatrzcie się, jak pies chce coś otrzymać, jak potrafi się skruszyć, jak się komytli, jak się zgina, jak liże, jak całuje. Tylko człowiek wyprostowany przed Bogiem, ręce w kieszeni, komura w uchu. Czekaj, czekaj, panie, mam sprawę. Czekaj, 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 bo ja mam tu interes. Przyjmując więc waszą skruchę i błaganie, uczyni was szczęśliwym i wybranym narodem. Matka Boża to mówi, że przez akt intronizacji Bóg uczyni. Nie kapłan, nie jakiś ksiądz Andrzejek, który nie umie interpretować historii dziejów Polski. Bóg to zrobi.
Nie kardynał Hlond, nie kardynał Wyszyński, nie obecni biskupi. Bóg to uszczęśliwi naród. Od nas tylko żąda skruchy i uwielbienia. I takiego gestu się boją. Muszą się bać. Pokazywałem wam, dlaczego ruch maryjny kapłański nie wszedł na ziemię polską. Jak takie tabuny były ubeków, T W, czytając te teksty, który z nich się kto na ziemię polską wprowadzi, jak było tylu masonów. Więc zablokują w imieniu posłuszeństwa dzieło, które się przyjęło na całym świecie katolickim. Tylko nie na polskiej ziemi. Uczyni was narodem szczęśliwym i wolnym, wyniosłym pora ponad narodami. Rozumiecie? Wywyższy nas chwale, widząc to inne narody padną przed nami, a my dziś padamy jak psy przed stołami naszych panów. I tyle, co możemy tylko oddać, to na żer ich zachcianek, żywy materiał ludzki, czyli naszych synów, wysyłając tam na niewolniczą pracę i oddając im nasze ziemię i nasze bogactwa. Polsko, gdzie ty masz ducha czasu Polski starożytnej, tej przedrozbiorowej? Polsko, co się z tobą stało? Polacy, kto was uwiódł? Kto wam przekazywał ducha wiary? Kto wam przekazywał ducha narodu, że tak nierozumni jesteście? Padnijcie ze skruchą na kolana przez dar intronizacji i błagajcie Boga, a Bóg uczyni nasz naród szczęśliwym, wolnym narodem, wyniesionym ponad narodami, przeznaczonym Bogu samemu i Jego chwale. Pozwólcie dzieciom czcić tego Boga, pełniąc Jego wolę. Cóż dziś czynicie z tymi, którzy są mi posłuszni i czynią to, co im nakazał Chrystus? Wstydźcie się! Pokutujcie za to zło. Tyle poniżania rycerzy Chrystusa, naszego Króla, po całej Polsce. Co wy robicie z tymi, którzy do komunii przystępują na kolana? Co się stało z tobą, ukochany księże Polski? Co oni zrobili z tobą?
Tyś jest biedny, niewinny. Oni cię zniszczyli. <clears throat> Dlatego wołam z tego miejsca o jeszcze większe <clears throat> rzesze żertw ofiarnych za kapłanów. Musimy błagać Boga, żeby On otworzył procesory, oczy, uszy i serce polskich kapłanów. Pozwólcie dzieciom czcić Boga, pełnić Jego wolę. Cóż dziś czynicie z tymi, którzy są mi posłuszni, czynią to, co im Chrystus nakazał. Wstydźcie się, pokutujcie za to zło, którego jesteście świadkami, którego nie próbujecie nawet pokonać. Kiedy Bóg dotknął Pawła pod Damaszkiem, siedział on na koniu? Spadł na ziemię, bo jest prochem. Nie siedział na koniu i nie gadał, kim ty jesteś, tylko z ziemi mówił do Boga. Kim ty jesteś? Jezusie, jestem tym, którego prześladujesz. By was Bóg dotknął tym zdarzeniem pod Damaszku, ale na znak, że to On mówi, musicie doświadczyć realnej ślepoty, nie widzieć. A później da łaskę Bóg przez sługę swojego, tego w Damaszku. Pawle, przejrzyj, żebyś pamiętał, bo doświadczenie duchowe to szybko zapomnicie. Zewnętrzne, urwało ci palca, nie widziałeś, za chwilę palec wrócił, wzrok wrócił. O kurcze pieczone, to jest to coś poza moim rozumowym, racjonalnym wychowaniem. Resztę Państwo pozwolą, będę mówił jutro. Uspokajam biskupów, kapłanów, choć te słowa są Matki Bożej mocne. Moja analiza tekstu, bo tak mnie uczyli się na uczelni, bardzo konkretna, ale chcę wam powiedzieć, że ci nieliczni, których prześladujecie, którzy są posłuszni Słowu Jezusa, pragną cudu dla siebie i dla was. Powtarzam, w cudzysłowie, moi ludzie, którzy poszli za głosem Pana Jezusa, pragną cudu dla siebie i dla was, dla ojczyzny, dla rządzących.
Pan Jezus nas do tego przygotował w tej cudownej modlitwie za naszych wrogów, prześladowców. My wam wszystko wybaczamy. Słuszne kary czyśćca, błagamy Boga, żeby wam to darował. Boście byli nieszczęśnikami, boście nie wiedzieli, coście mówili i coście robili. Bo jesteście owocem tego wielkiego, historycznego przekręcenia kręgosłupu kościelnego. Amen.
Bóg zapłać.